Cześć, siemanko, witam na kanale, z tej strony Iza. Słuchajcie, jestem e, zmotywowana przez Was, <laughs> przez osoby, które nagrywają filmy budżetowe, e, żeby też usiąść i troszeczkę nagrać. E, ogólnie jak mam poranne zmiany, tak jak w tym tygodniu, jest mi trochę łatwiej coś nagrać, no bo jestem po południu w domu. A tak z rana, wiecie, jak to szybko, szybko, tu obiad, tu zakupy, tu coś, no nie zawsze jest czas. Dlatego korzystam jeszcze z okazji, że mam chwilę i, i sobie tutaj nagram. Co chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że mam taką kasę, mm, którą miałam wpłacić na konto. Tutaj są same drobne, dlatego że jak we wcześniejszych filmach widzieliście, było ich bardzo dużo i po prostu muszę gdzieś je rozdysponować. I miałam je wpłacić właśnie na konto. To są takie pieniądze, które wiecie, ktoś mi oddał, ja zapłaciłam przelewem albo coś zrobiłam, jakieś zakupy internetowe dla kogoś. Mam czasami takie sytuacje, czy dla mojej teściowej, czy dla rodziców. No tam różne takie się zbiegają okoliczności. No i mam tutaj trochę pieniędzy. I w zasadzie chciałam je wpłacić na to konto, ale tak sobie pomyślałam, i tak będą leżeć na koncie, czy będą leżeć na moim koncie, czy będą leżeć <laughs> w kopertach. To nie ma żadnej różnicy, bo prawdopodobnie prędzej czy później i tak je wydam, a tak to przynajmniej pójdą potem na jakieś cele moje oszczędnościowe, nasze oszczędnościowe cele. Także sobie porozkładam je po prostu do różnych kopert, żeby też mieć z tego trochę fanu. Dzisiaj mamy co? Środę. No to tak akurat w połowie tygodnia film i następny pewnie dopiero w weekend. Yy, także co? Nie zastanawiałam się, powiem Wam szczerze, dokąd te pieniądze pójdą, dokąd trafią, do jakich wyzwań. Może sobie najpierw przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, siedemnaście tu mamy, czyli sto siedemdziesiąt. Tu, nie, to. Boże, nic nie widzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A tu mamy dwieście dwadzieścia. sto siedemdziesiąt i dwieście dwadzieścia to jest trzysta dziewięćdziesiąt. No i to by się zgadzało. A te drobniaki tutaj wyciągnęłam jeszcze z portfela. Nie mam za dużo kasy w tym tygodniu, że tak powiem, nie zostało mi i chcę je, nie chcę ich na razie tych pieniędzy wyciągać. Muszę sobie je zostawić w razie czego, ale w sobotę jak będę nagrywać i coś mi z nich zostanie, to wszystkie sobie rozłożymy pozostałości do kopert.
W tym tygodniu tankowałam i robiłam duże zakupy spożywcze, dlatego że w Biedronce było moje mleczko w promocji, a ta promocja jest ostatnio coraz rzadziej i zrobiłam naprawdę duży zapas tego mleka, więc wydałam, wydałam, wydałam forsę, wydałam. <laughs> Ale to będzie naprawdę zapas chyba na pół roku, jak nie dłużej. Dobra, i tak się właśnie zastanawiam, gdzie by te pieniądze ulokować. To czy tamto zrobimy sobie w sobotę. O, myślę, że mogę już ruszyć troszkę z tym kalendarzem oszczędnościowym. osiemnasty. Dzisiaj mamy piętnasty i to będzie za sobotę. Aha, to bym mogła w sumie w sobotę zrobić. Ale jak mam hajsiwo, to zrobię już teraz, bo nie wiem właśnie, ile mi zostanie, wiecie? To sobie taką dyszkę tutaj zrobię. No, także znowu jakaś kaska do tych kopert poleci, chociaż powiem Wam, że ostatnio tyle jest wydatków, że coraz ciężej mi do tych, tu na razie nie, do tych kopert coś włożyć. Za dwudziestego też wrzucę dwadzieścia złotych, bo nie wiem, jak będzie później. To już będę miała tak na przyszłość. O. I mamy za dwudziestego. Zaraz siadam właśnie do kompa, bo muszę zrobić jeden projekt do pracy sobie, żeby sobie ułatwić życie. O, tu sobie też wrzucę dwudziesteczkę. I chyba może dokończę moje wyzwania następne, które mam w planach. E, dobra, to zróbmy sobie za trzeci tydzień, bo teraz mamy trzeci tydzień stycznia. I wrzucę, tak? Wrzucę. No dobra, i mamy, słuchajcie, trzy pierwsze kopertki zapełnione. Ok, ten segregator przepiękny od Kasi z budżetowni, polecam, no jest cudowny. Odkładam. E, I mam teraz drugi segregator z wyzwaniami, kroki. E, wpisałam sobie kroki, wpisałam sobie, ile zrobiłam też. Dzisiaj już wpisałam, bo to, co po domu zrobię, i tak się zamknie w tych widełkach i tak do dziesięciu tysięcy nie dobiję. Także wszystko jedno, bo ja mam tutaj widełki od pięciu do dziesięciu za pięć złotych, więc tak, tu mam dziesięć złotych, dziesięć i pięć, czyli razem dwadzieścia pięć złotych muszę tu wrzucić. Tak to się kształtuje u mnie.
Czy tu jest piąteczka? Jest piąteczka, dobra. Ja nigdzie tego nie zapisuję, ja sobie to po całym chyba naprawdę w sumie, no nie, po miesiącu sobie podliczę, żeby sobie wpisać, ile tutaj jest. No i co my tu mamy? Chciałabym coś wrzucić w pieski, bo pieski ostatnio nic nie dostały. Więc pieski dostaną ode mnie mm, dwa pola nagrodę. I to będą dwie dwudziestki. No, powiem Wam, że ładna kasa. Tutaj są cztery stówy do rozłożenia. To jest naprawdę dużo pieniędzy na raz. I się zastanawiam, czy faktycznie wszystkich wyzwań zaraz tu nie będę zapełniać. Ale może sobie zrobimy zdrapeczkę jakąś. No, a gdzie jest mój drapaczek? Oj, sorki, muszę sobie tak przybliżyć, żeby go namierzyć. Ha, się schował. A ten cienkopis nie ma być tu, ma być tu, dobra. Hmm. Może sobie też dwa pola zdrapiemy. Tu jest sześć. O, dziesięć, szesnaście. A może jeszcze jedno zrobię? Uuu, tu. szesnaście i siedem. To mamy dwadzieścia trzy złote. Okej. Może jeszcze do tego wrócimy, zobaczymy. Dobra, liliową zdrapeczkę też sobie zrobimy. Eee, może tu. Dwa. Drobne się kurczą. Gdzie jest mój odkurzacz? Zostawiłam na moim stojaczku. A tu? O, dwadzieścia dwa będzie. I dwójeczka, cyk, gotowe. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? O, Wielkanoc. <coughs> Przepraszam, <coughs> ale mi zaschło w gardle. <coughs> Sorki. Yy, dobra. Nie wziąłem sobie nic do picia. <clears throat> Tu zrobimy sobie dwie piętnastki. I wrzucimy trzydzieści. A co? Szaleć to szaleć. No i fajnie, każde wyzwanko coś tam dostanie. Kurczę, tu nie mam drobnych, żeby tą kostką rzucać, ale tu coś jest. No dobra, to jednak zaryzykuję. I teraz tak, w koteczku tutaj mamy kostkę od jeden do trzydziestu. To jest ta. No, uwaga. dwadzieścia dziewięć. Okej. Tak dalej pójdzie, to tu będą niezłe kwoty. To wciągnę sobie złotówkę i wrzucę trzy dyszki. Koteczkowi podziękujemy. Dobra, i teraz tu rzucamy od jeden do dwudziestu. piętnaście. Tutaj te dwa złote, co brakowały, już dołożyłam. Dobra, to zrobimy tak i tak. Dobra, zdrapeczki były, te były, króliczek był. No, została mi ta złotówka, to ja ją tu wrzucę już. Na następny tydzień będzie zaliczone. Idealnie. Dla kosmicznego kota. A tu co mamy? To też wrzucę coś. Nie mam już monet, więc wrzucę sobie po prostu dwudziestkę. Niech no tak będzie. Dobra, to ten segregator byśmy mieli zaliczony. Każdy coś dostał, tak, zgadza się. A wrócę jeszcze sobie tutaj. Zobaczę, co tu jest. Tu dałam, tu nie dałam, tu nie chciałam, złomek. Aha, tu za dużo to nie ma, dobra.
Eee, wiecie co? Co ja mam teraz zrobić? Bo zostały mi w zasadzie jeszcze gry. No to zrobimy tak, że zagramy sobie w grę. Tylko znajdę kosteczkę. Teraz, o, jest. Mm, tu nie mam pionka chyba, ale to sobie zaznaczę markerem. A czemu ja tu nie mam pioneczka? A teraz gdzie ja mam te pionki? Haha, o to jest pytanie. No dobra. Zagrajmy sobie w Kocie Ciekawostki, bo to jest gra, którą dołożyłam. I mamy start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To tak zrobimy na szóstkę czy na siódemkę? A ja nie mam drobnych. No dobra. Powiedzmy, że to będzie szóstka. Zaznaczę. Szóstka. Tutaj. Kocia ciekawostka. Kot może odwrócić każde ucho niezależnie od drugiego o sto osiemdziesiąt stopni dzięki trzydziestu dwóm mięśniom kontrolującym ten narząd. No, mój kot często tak robi. Zawsze się kładzie do mnie tyłem, e, w stronę drzwi albo zależy, w którym jesteśmy pokoju. E, I jedno ucho ma skierowane na mnie, żeby słyszeć, co ja robię, a drugie do przodu, żeby słyszeć, co inni robią. Bardzo często tak jest. Wiecie co, ja sobie tutaj wrzucę całą dyszkę, bo ja nie mam drobnych, ale to nie ma znaczenia najmniejszego. Dzisiaj mamy piętnasty zero pierwszy plus dziesięć i no, ostatnio gram w październiku, to dawno. Co my sobie tu możemy jeszcze zagrać? Co tu są w ogóle za gry? Na pewno za... O, w nowe gry sobie zagramy, które dostałam od Kasi. Przecież widać, widać. No to słuchajcie, gramy w randkę z misiem Bogia-, z Bogatkiem, przepraszam. Już mi się język plącze. Rzucam. Trzy. Raz. Ojeju, się przykleił tu do ringa. Raz, dwa, trzy. I to jest taka monetka. W drodze powrotnej znajdujecie monetę leżącą na chodniku. Odłóż do koperty dowolną monetę. Dobra, w związku z tym, że ja nie mam monet, to wrzucę sobie dyszkę. <laughs> Niech to będzie zamiast mojej monety. Hmm. A może być tak. Data dzisiaj jest piętnasty.
No i cudownie, gra rozpoczęta. I kolejna gra od Kasi. Gram w zielone. I też trójka. Raz, dwa, trzy. Odłóż dziesięć. Akurat mam dyszki, ale ja bym chciała trafić na jakąś roślinkę. Może następnym razem się uda. Dobra. Mm, odłożyłam tu tą dychę? Tak. No i super. Dzięki Kaśka za te gry. Są przepięknie zrobione, naprawdę. A ta z tymi roślinkami, no super pomysł. Chociaż ja nie mam ręki do roślin, u mnie wszystko umiera. Mam tylko dwie monstery w domu i jak się nazywa? Na zolkulkas, zolmikulkas, nie wiem jak to się mówi, czyta, jak to się nazywa. I tylko te trzy kwiaty przeżyły u mnie, a było ich dużo więcej. Dobra, zagrałam sobie w gry, w które dawno nie grałam, bo je dołożyłam i w nowe gry. A teraz chciałam jeszcze zobaczyć, bo mam przygotowane takie wyzwanie roczne na trzy tysiące. I ja chciałam sobie tutaj wrzucać kasę taką zupełnie dodatkową z jakichś premii albo z Vinted, wiecie, takie różne bajery. Ale chyba wykorzystam okazję, że mam te pieniądze i po prostu resztę wrzucę tutaj, no bo nie mam więcej wyzwań. W gry na razie nie, nie chcę grać, bo będę grała kiedy indziej. Mm, no po prostu mam za mało wyzwań, słuchajcie, no nie wiem jak to się stało. Policzę, ile tu jest. dwadzieścia, trzydzieści cztery, sto dwadzieścia złotych. Czy ja tu ustukam? Tak, tu jest dużo. No i słuchajcie, to jest całe sto dwadzieścia złotych pójdzie do tej koperty. Ja sobie oczywiście później zamienię je na jakieś pieniądze grubsze, żeby ta koperta nie była aż taka wypchana. No i będę robić dalej to wyzwanie. Zastanawiam się tylko, jakim kolorem mam to teraz potraktować. Może takim? Taki ciemny będzie. No dobra, niech będzie. Albo nie, zrobię tym cienkim. sto dwadzieścia było, nie? Tu wezmę sobie największą, czyli siedemdziesiąt.
Następne jest pięćdziesiąt. No to akurat sto dwadzieścia, nie? To te największe grubasy mamy zrobione. Jeśli macie ochotę sobie pobrać takie wyzwanie, ono jest dostępne na mojej karcie społeczności już od dłuższego czasu, ale jest dla osób wspierających mój kanał, także zapraszam do wspierania. Znajdziecie tam dużo różnych fajnych rzeczy. Gotowe. I ja sobie zrobiłam te wyzwania bez statusu i one są w tej kopercie takiej bez, wiecie, zameczka. I ona jest taka fajna, że tu nic właśnie nie przeszkadza, dlatego sobie zrobiłam je w takim większym formacie trochę. I myślę, że spoko to wygląda. No i super, bo rozpoczęłam bardzo duże wyzwanie. Nie wiem, czy zrobię całe, ale myślę, że po prostu będę dokładać tyle, ile będę miała kasiory i po całym roku, jeśli oczywiście wytrzymam, <laughs> sobie to wszystko policzę. No dobra, moi drodzy, ja mam tutaj jeszcze do rozliczenia paragony. Będę zaraz właśnie sobie ten budżet tam kombinować jeszcze, co mogę zrobić. No zakupów już chyba nie będę robiła w tym tygodniu, chociaż powinnam jeszcze jakieś mięso dokupić na obiad, ale zobaczymy, może jakieś naleśniory sobie zjemy. No i co? I będę kończyć ten jakże przemiły filmik. Bardzo się cieszę, że te pieniądze rozłożyłam do kopert, bo przynajmniej ich nie wydam. A wiecie, zakupy internetowe zawsze są, że tak powiem, no przynajmniej mnie korci, nie? Żeby coś tam kliknąć. <laughs> Ale się powstrzymuję naprawdę w tym roku. Mam nadzieję, że będzie tego jak najmniej. Dobra, bo już gadam bez sensu. Idę się kąpać i spać, bo jestem zmęczona. <laughs> Jak każdy pracujący człowiek. Dobrze. No to co? To ja się już z Wami żegnam. Słuchajcie, właśnie, ważna rzecz. Dwie osoby jeszcze się do mnie nie odezwały z adresem i namiarami na przesyłkę za wygraną w moim rozdaniu. W ogóle nie wiem dlaczego filmik z wynikami rozdania YouTube potraktował jako short. Kiedyś shorty były do minuty, teraz są chyba dłuższe, bo ten film miał ponad dwie minuty, a i tak y, nie mogłam, że tak powiem, zrobić tego jako normalny film, więc może dlatego te osoby jeszcze nie widziały tych, y, tego filmu z rozdaniem. Także słuchajcie, przejrzyjcie sobie pierwszy, najnowszy short, tam są wyniki rozdania.
I bardzo proszę osoby, które się jeszcze do mnie nie odezwały, o kontakt, a osoby, które już do mnie napisały, na pewno do końca tego tygodnia paczki powysyłam. Także co? Do następnego filmiku. W następnym filmie rozłożymy wszystko, co mi zostało z tego tygodnia budżetowego. To będzie na pewno w sobotę, znaczy na pewno, tak mam w planach. I jeszcze będzie wynik naszej gry budżetowej i zrobimy sobie kolejną rundę. Także nie mogę się doczekać. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Buziaczki.